Witam Was. Tak jak już zapowiedziałem, dzisiaj pokażę Wam y, kolejne rzeczy na naszym serwerze. Witam Was w, no, w nowym odcinku. No to tak, y, w tym odcinku zaprezentuję Wam obserwatorium, platformę wiertniczą, no i jeszcze parę innych drobiazgów. Ale jako pierwsze chciałbym Wam pokazać y, obserwatorium. Tak, idziemy. Tutaj zbudowaliśmy taką ogień i wodę, takie dwa bieguny przeciwne, żeby ładnie wyglądało. I tutaj jest droga do obserwatorium. Jesteśmy na górze. Pokażę Wam. O, to jest takie kopułowa budowa. Tu wszystko widać z dołu, z podłogi. Po wejściu na górę widzimy jeszcze więcej. Praktycznie cały nasz serwer w zasięgu oka. I właśnie teraz udamy się tam, na platformę wiertniczą. Jest to mój własny pr- projekt. Myślę, że to jest ciekawa budowla. O, tutaj również mamy spływ lawy zbudowany przez drugiego gracza. No i to by było na tyle, w-, w-, jeśli chodzi o obserwatorium. Przejdźmy teraz do dalszych rzeczy. Idziemy do platformy. Jeszcze nie ma, nie mam tutaj konkretnej drogi do platformy, bo uważam, że nie ma żadnego sensu. Popłyniemy sobie. Oj, wskoczył. Popłyniemy sobie. I tam jest tunel, który prowadzi pod ziemię do kopalni. Tutaj zrobiłem imitację szybu, który, jakby to powiedzieć, pompuje ropę z dna, yy, jako płotek. Ale to jest też mój własny wymysł. Wejdźmy. Tutaj jest pierwsza kondygnacja, tutaj idzie ten mój szyb. Pokażę wam jeszcze lądowisko do helikoptera. Tutaj o, właśnie jest ulatniana ropa, jako dym. Yy, przepraszam, ogień. O, a tu jest lądowisko do helikoptera, ładnie oświetlony, żeby przelatywały pracowników. Oczywiście to wszystko jest zmyś-, wymyślone przeze mnie. To nie jest żadne, że na prawdziwo tutaj się pojawiają. Dobrze, zejdźmy na dół. Tutaj idzie ta, ta rura z ropą, imitacyjna. Tu się niestety kończy, gdyż nie, nie chciało mi się robić do dna, bo to głęboko jest. Załóżmy, że stamtąd ropa idzie.
Przejdźmy na dół. O. Stąd wydobywamy na razie surowce. Nie będę wam pokazywał, bo to jest bez sensu kopalni pokazywać w środku. No. Jeszcze pokażę wam pewną rzecz. Yy, tak, teraz chciałbym pokazać... Ym, co by to pokazać jeszcze? O, tam jeszcze pokażę taki budynek. I zjazd kolejką. To pływanie zajmuje czasu, ale no... Łódki nie chciało mi się robić.
Możesz mi powiedzieć? Ojej, moje wycieczki wyrobiły się coś i zrobiły się siebie. Dobra, no może być tak powiedzieć, coś się dzieje. Czy któryś z kolegów coś ci zrobił?
Przejdziemy do naszego pierwszego domku, który mieliśmy wspólny razem. Gdyż potem zdecydowaliśmy się na oddzielną grę, w sensie, że oddzielne domy i surowce, ale budowle są wspólne. To jest taki mały ogródek, fontanna, wszystko na początku było. O, regulamin serwera. Tu też kopalnia pierwsza. O, tu nasz pierwszy domek. Tu taki kanał idzie. Tu palił się kominek, ale już się nie pali. Tu jeszcze są pozostałości jakieś. No cóż, o, tu idzie wodospad. Pokażę wam tamten budynek. Jest to budynek jeszcze nie zagos- zbytnio niezagospodarowany. Ładny portalik, przechodzi się przez niego, o. Jest takie rozluźniające jakby pokój. Coś w tym stylu. Fajnie z tego kamienia pias- piaskowego jest zrobione. Nie mam przy sobie wagonika, dlatego nie pokażę wam. Oj, coś tu się stało. To prawdopodobnie jest, to prawdopodobnie jest związane z nagrywaniem filmiku. Nie zwracajcie na to uwagi. Ale o, nie pokażę wam, a i tu się jedzie i tam jest jaskinia. Oj, coś tu się stało.
Wychodzi z tego, że... O, ładnie się zregenerowało. Tutaj jedziemy i tam wjeżdżamy do jaskini pod ziemię, ale jak mówię, nie mam wagonika. No cóż, to by było wszystko w tym odcinku. Myślę, że wam się spodobało. Za wszystkie niedomówienia i błędy przepraszam. Jest to mój dopiero drugi filmik. No i zapraszam ponownie, gdyż planuję nagrać kolejne filmiki związane z grą Minecraft.